Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Ciepło na poddaszu to problem. Problem tam, gdzie poddasze, mimo tego, że będzie docieplone wełną mineralną dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć centymetrów i zimą będzie tam bardzo dobry komfort cieplny, to latem jednak okazuje się, że w połączeniu jeszcze z oknami połaciowymi nie da się tam wytrzymać i bardzo często jednym z lepszych rozwiązań jest po prostu multi, multik do sypialni. I tutaj mamy taką właśnie realizację, ponieważ wszystkie rury muszą iść w górę na poddasze nieużytkowe, no to troszeczkę takiej rzeźby, tak aby te jednostki były schowane. Jednym z rozwiązań systemowych Mitsubishi Heavy jest to, że można zdjąć panel dolny i jest łatwiejszy dostęp do freonowych rur, do podłączenia na przykład pompki skroplin, tak jak tutaj. Tutaj jest to pompeczka będzie. I to jest takie coś, co ułatwia życie nie tylko instalatorowi, dlatego że jak to ułatwia życie instalatorowi, to później przy konserwacji jest łatwiej i klientowi też to ułatwia życie. A tutaj multik, pierwszy z trzech. No takie miejsce montażu jedyne możliwe, ponieważ te ściany nie za bardzo się nadawały. Na pewno będzie dobrze chodził. Drugi, piękna sypialnia i w niej na ścianie szafy drugi multik. O, tutaj pozostała część instalacji będzie zasłonięta oczywiście w szafie. A tutaj ten trzeci multik, jeszcze nie złożony, jeszcze zdjęty panel dolny, trzeci multik.
Co?
Mamy do dyspozycji poddasze nieużytkowe i tam w warstwie dociepleń większość rur freonowych oraz odprowadzenie skroplin z pompkami jest zainstalowane i no to taki jakby montażowy przestrzeń.
No to skrócił. Tak musi być. Trzy jednostki chodzą na maksa.
Wracając do tematu chłodzenia pokoi, które znajdują się w sypialni, które znajdują się na poddaszu, to jest temat rzeka. Jednym z przyczyn jest to, że ocieplone wełną poddasza doskonale izolują zimą, natomiast one tracą swoje właściwości, tracą, zmienia się właściwość izolacyjna wełny pod wpływem temperatury. W wyższych temperaturach po prostu jest ona mniejsza o jakieś jedną trzecią i to jest przyczyna tego, że w pomieszczeniach, w których mamy mm, fajny komfort zimą, zaizolowanych wełną, latem nie do końca to wystarcza. Dlatego trzeba schładzać. A tutaj już praca jednostek na zewnątrz, widać jak pięknie grzeje ta jednostka i wewnątrz zaraz będzie. Dziękuję. Pozdrawiam. Sprawdzone, polecone multiki na, na poddasza oraz kanałówki oczywiście z systemem niezależnej dystrybucji powietrza. Jeszcze raz pozdrawiam, sprawdzone, polecone, Nowato.